Nie wilka do lasu, tym razem odcinek miejski, poniedziałek. Łowię dzisiaj na nimfę tylko. Ze skoczkiem, tu mam taką obciążoną muszkę na morze. No i wczorajszą nimfę skróciłem jej tylko. Witam.
O, widzę mucha w akcji.
Tak. <laughs> Skróciłem jej tylko te odnóża. I idę tutaj na tym odcinku miejskim. Tu jest kilka takich miejsc, gdzie kilka takich fajnych rynienek. No, spodobała mi się wczoraj ta nimfa, wczoraj tak wieczorkiem, o zobaczcie, tutaj jest roślinność, a środeczkiem albo przy tych roślinnościach głębokie rynny i to się może sprawdzić. Także wędka to sama, nie? Trapper Warrior 9-stopowa w klasie 8. Przy boku mam stripping basket, tak. Kołowrotek Trapper Creek 7-8. Linka intermedialna. Przypon około 2,5 metra. No i ze skoczkiem. No nie jest to za dobre, bo łowienie ze skoczkiem daje pewne ryzyko, że jak weźmie ryba, to później ta druga, jak weźmie na przykład na tego krótkiego skoczka, o, i ryba będzie murować, to ta może się zaczepić, albo odwrotnie, także. Ale z drugiej strony jest jakieś większe prawdopodobieństwo złowienia, tak? Bo mamy dwie różne przynęty. No i tak właśnie trzeba też troszeczkę zaryzykować. No i tutaj na przykład, no świetnie, wąska jest rzeka, jest bardzo głęboka rynna. Znam tutaj te miejsce, bo tam dalej jest płytko. Tu środkiem idzie głęboka rynna. Zresztą tu koło tego balkonu miałem rybę na muchę, ale to zimą, nie? Która mi spadła, a pierwszą w życiu właśnie rybę na muchę miałem też tutaj, tak naprzeciwko. Pierwszym w życiu na muchę. Więc próbujemy. Idę koło dębu i zobaczymy. No przy tak wąskiej tej linie, no to ta nimfa jest idealna, bo streamerem naprawdę ciężko jest poprowadzić.
Ciekaw jestem, czy jakieś inne rybki się skuszą na nimfę też. Przecież może też i zassać i jaź, i kleń, i okoń. I taką nimfa typu tak jak dzisiaj dałem kiełżyka, to jakaś ładna duża płoć. No i też na to liczę, że będzie wiele różnych innych ciekawych niespodzianek. No ale oczywiście liczę najbardziej na co? <laughs> Na konkretny odjazd. Nic się nie dzieje. No tak, staram się wyczuć prowadzenie. Myślę, że mam trochę za lekkie to wszystko. Wydaje mi się, że trzeba właśnie dać główki co najmniej 4,5 grama, żeby właśnie sobie rzucać tak o i od razu mieć jakąś kontrolę nad tą linką, a nie czekać, aż ona przepłynie tutaj kilka metrów, żeby się dopiero zanurzyć. No ale dobra, no łowię to tym, co mam. Jestem ciekaw właśnie, czy jakieś inne rybki też zareagują, bo no, to są różne ryby, klenie są fajne jarze. Chłopaki narzekają, chodzili tutaj ze smużakami, czy nawet na chleb i mówią, że no jest cienko. Nie wiedzą, co jest grane. Być może, że tu chodzi o ten Stargard, bo jakieś, jak przed tymi deszczami oczywiście nas znowu podtruli Stargardu. Już tradycyjnie, może nie było tak, że pływały zdechłe ryby, no ale w jakiś sposób ryba mogła to odczuć, nie? Ta, która tutaj po prostu jest, nie? No ale dosyć narzekania, jest wiara.
Jadę cały ten odcinek. Przepiękne rynny. Rynienki takie między zielskami. No idealne warunki, żeby ewentualnie się do tych ryb dobrać, jeśli są. Próbujemy, no. Zerwałem nimfę, ale to bardziej tu na krzaku, tak z brzegu. I wiecie co? I zakładam normalnie Parkinsona. I tutaj mam prowadzącą nimfę, a to będzie skoczek. <laughs> Ładne jaja, nie? To już akt desperacji. Czy akurat troć lubi? Trudno mi powiedzieć, nie? Nie mam żadnego doświadczenia w tym względzie, jeśli chodzi o trocie. No, w Łobzie ten zestaw nie byłby taki zły pod warunkiem, żebym zamiast tej prowadzącej to założył zajączka, tak zwanego zajączka. O, coś takiego. Pokażę. <clears throat> W Łobzie się sprawdzają właśnie takie nimfy tego typu, nie?
Dobra. Pojechał zestaw z Parkinsonem na skoczku i z taką dosyć ciężką nimfą na prowadzącym. I wydłużyłem przypon do 3 metrów. Jest głębiej. Jakaś zmiana, prawda? Przede mną też takie fajne rynny jeszcze. Ciekawe miejsca. Więc może taka zmiana wpłynie jakoś tam korzystnie, nie? Na brania przede wszystkim. A będę wiedział, jeżeli będzie troszeczkę wchodzić w zaczepy zestaw, to znaczy, że jest ok, bo tak powinno właśnie być, że on nie powinien tak sobie pływać tak w połowie wody, tylko wydaje mi się właśnie w pewnym momencie powinien dotykać tego dna i wtedy mamy tą pewność, że to wszystko jest w odpowiedni sposób prowadzone. No ja mówię, no potrzebuję pewno jednego sezonu co najmniej, żeby się tak wczuć w tą nimfę, pojeździć na różne wody, porobić trochę tych nimf, pozmieniać te przynęty, pokombinować. No i powyciągać dziesiątki różnych wniosków. Jak ze wszystkim, nie? No ale w końcu człowiek się nauczy i... Dobra. No i na nimfę nic. Taki, nie wiem, 300-400 metrowy odcinek. Fajny rynny, ale na nimfę nic. Idę po spinning, jeszcze troszeczkę spinningiem próbuję na wiróweczkę. Póki jeszcze jest trochę dnia połowić. Uff. No, jeszcze na koniec. Już jestem zmęczony. Kilka rzutów wiróweczką tutaj na spinning i spadam do domu. No niestety na razie nimfa nie przynosi efektów, ale to jak mówię, cierpliwości trzeba na to wszystko i o, wiróweczką spróbujemy troszeczkę. Może coś się wydarzy. No, tu można pięknie rzucić pod prąd. O, tu chyba trochę przesadziłem. Idę wierzchem, ale dobra.
Bardziej trzeba wrzucić środek rzeki. O, już trochę lepiej jest. Wtedy idzie ładnie rynną, a nie zielskiem. Jeszcze nie tak, jak chciałem. Bardziej na skos trzeba tam. O, właśnie, o to chodziło. Teraz jest idealnie. Wtedy można spokojnie przez tą rynnę przeprowadzić. Dobra. Mam dosyć. Nie chce mi się dalej już iść. Koniec na dzisiaj.